Witam Państwa. Dzisiaj będzie wyjątkowo poważnie. Zawsze jest poważnie, ale dzisiaj wyjątkowo. I w pewnym sensie ten program y, będzie kontynuacją tego poprzedniego programu Sztuczna Inteligencja – Wielkie Zagrożenie. Na wstępie chciałam poprosić Państwa o rozsyłanie, że tak powiem, ręczne filmów moich i nie tylko moich, tych, które uznają Państwo za ważne, ponieważ YouTube takie filmy częściowo banuje. Obcina oglądalność, likwiduje subskrypcje, nie wysyła powiadomień do subskrybentów yy, lub nawet yy, blokuje całkowicie. Yy, sztuczna inteligencja jest zaopatrzona w algorytmy wyłapujące słowa i treści i hamuje rozprzestrzenianie się informacji, która jest niepożądana. Przecież oni mogą zrobić wszystko z tym, co my umieszczamy na ich portalach. I robią to. Ja jestem od początku mojej działalności, to znaczy od dwa tysiące jedenastego roku, w sposób szczególny tępiona przez system. Oczywiście nie ja jedna. Tępią wszystkich tych, którzy są autentyczną, niezależną opozycją systemu, a nie są ich manipulacją, czyli, czyli nie są ludźmi systemu. To, że robią wszystko, ażeby informacja się nie rozprzestrzeniła, to są fakty. Nie są to moje fantazje, tylko mam na to konkretne dowody. Jak to się robi? Powiem na moim przykładzie. Ponieważ bezpośrednio mnie trudno zrobić krzywdę i się do mnie <laughs> dobrać, że tak powiem. Trudno zrobić coś fizycznie lub wtargnąć mi do umysłu i zmanipulować. Ale mojemu otoczeniu już dużo łatwiej. Więc atakują umysł mojego na przykład współpracownika i wprogramowują konkretnie myśli i programy po to, aby ci ludzie uprzykrzali mi życie i no, likwidowali moje poczynania. Spotykam się z tym bez przerwy. Wierzcie mi, że jest to bardzo męczące. A jakie sztuczki stosują i w jaki sposób wchodzą do umysłu? Poświęcę na to oddzielny program. Tak zwani sceptycy powiedzą, że sobie wymyślam. Ale ciekawe, że do dwa tysiące jedenastego roku żyłam sobie spokojnie i nie wiedziałam, co to wrogowie. Miałam mnóstwo przyjaciół i żadnych wrogów. Jak tylko wyszłam do świata publicznie, to znaczy właśnie w tym dwa tysiące jedenastym, to zostałam natychmiast potwornie zaatakowana z próbami zabójstwa włącznie.
Byłam tym ciężko zdziwiona i zaskoczona, bo tak jak mówiłam, do tej pory się z tym nie spotkałam i nie miałam z ludźmi żadnych konfliktów. A po pierwszej publikacji i wydaniu książki zaczęło się istne piekło. Byłam i jestem zresztą potwornie hejtowana. Hejterzy, nie zdziwcie się, że was blokuję bez pardonu. I tak będę dalej robić. Już ich mnóstwo wyeliminowałam. W każdym razie podsłuchiwano mnie, nagrywano i tak dalej. Potem też były skuteczne próby uczynienia z moich współpracowników i przyjaciół zapiekłych wrogów. Próby postawienia mnie w sytuacji katastrofy finansowej i tym podobne historie. Wspominam o tym nie po to, żeby narzekać czy się żalić, ale po to, ażeby uświadomić Państwu rzeczywistość. Uświadamiam inne rzeczy, to i to wypada uświadomić. Ponadto pragnę Państwa uczulić, ażebyście zwrócili uwagę na to, co dzieje się z Waszymi umysłami, emocjami, poglądami, samopoczuciem, bo mogą to nie być Wasze myśli, emocje, poglądy i Wasze samopoczucie. A może to być wszystko wprogramowane. Dzieje się to za pomocą technologii i z czwartej gęstości. Mają taką technologię do kontroli umysłów, o której filozofom się nie śniło. Natomiast w czwartej gęstości pole do popisu jest nieograniczone. Działają tam nasi okupanci i bez żadnych skrupułów masakrują umysły tych, którzy sobie to dają zrobić, bo są tego nieświadomi. Mówię to po to, ażebyście Państwo zdali sobie sprawę, że ze stanu sytuacji i może włączyli się do samoobrony. Ci, co działają publicznie, potrzebują Państwa wsparcia. To przecież jest dla Waszego dobra. Narażamy się, bo mamy takie misje i nie możemy patrzeć obojętnie na to, co się dzieje i dziać się będzie. A Państwo mogą zachować obojętność? Proszę Państwa, rzeczy nie dzieją się same, wbrew wygodnych poglądów niektórych. Owszem, jest wyznaczony cel, który ewolucja ma osiągnąć, ale droga do niego może być różnorodna. Są potencjały pchające nieubłagalnie w określonym kierunku. To są niesamowite siły. Te potencjały naprowadzają na cel, tylko że trzeba je wykorzystać, a nie ich unikać. Droga do celu może być wyboista i pełna cierpienia, a może być przyjemna. To jaką drogę, jaką drogą pójdziemy, zależy od nas. Ale nie tylko ode mnie, od pani Sochy, Paweli, Zagórskiego, Ziobry, Bernatowicza i tak dalej. Wy... Mogłabym długo tu wymieniać.
Wybór drogi zależy od was. My za was tego nie zrobimy. My możemy jedynie ją pokazać, ale nie przewalczymy sami całej cywilizacji. Pomóżcie nam, bo to też jest wasz interes. Nie umywajcie rąk od wszystkiego i nie pilnujcie tylko swojej doraźnej wygody. Przy takiej postawie nie potrwa ta wygoda długo. Włączcie się do ruchu oporu, bo jak tego nie zrobicie, to zaraz podczepią do was krótką smycz w postaci chipa, ugotują wam mózg częstotliwościami i bronią psychotroniczną, zamkną w domowych więzieniach i nie tylko domowych, wprogramują choroby, zagłodzą i zachłodzą. Jest jeszcze szansa, że tak się nie stanie, ale samo się to nie zrobi. Musimy zademonstrować i wyzwolić energię naszej woli. Co możecie zrobić? To bardzo proste. Pokonajmy sztuczną inteligencję YouTube'a i strażników Matrixa i sami przekazujmy informacje, rozsyłając filmy, że tak powiem właśnie ręcznie. I to nie tylko do uświadomionych znajomych, ale do tych twardogłowych przede wszystkim. Świadomość jest największą bronią, bo człowiek świadomy nie da się zbajerować i zignoruje idiotyczne nakazy. Nikt go do tego nie zmusi bez użycia przemocy. Proszę Państwa, to nie jest prawda, że świadomość każdego oddzielnie jest jego wyłączną sprawą. Świadomość społeczna jest wypadkową świadomości wszystkich. Natomiast rzeczywistość społeczna, polityczna i ekonomiczna jest wytworem zbiorowej świadomości. Więc zależy od każdego oddzielnie również. Jeżeli chcemy dokonać zmian, to musimy zadbać o świadomość wszystkich. Postarajcie się szerzyć świadomość i nie ulegajcie presji głupców i nie dajcie się przez nich zdominować. Przychodźcie na demonstracje, to jest bardzo skuteczna broń. Niech widzą, że nie mają poparcia i niech się boją społeczeństwa. Wasza postawa zbuntowania się jest również nie do przecenienia z punktu widzenia tak zwanej energii na przestrzeni. To spowoduje silną manifestację woli na przestrzeni, a w konsekwencji przekieruje wydarzenia. To ma również ogromne znaczenie dla was samych. Zbudujecie w sobie odwagę i godność. Godność wolnego człowieka. Jak się czujecie jako bezwolne i bezradne marionetki? Wyzwól w sobie człowieku yy, i, i dumną istotę, jaką tak naprawdę jesteś. Przestań się płaszczyć i być posłuszny. Nie jesteś niewolnikiem. Zrób coś wreszcie ze sobą.
Nasi ojcowie i dziadowie oddawali życie za to, żebyśmy mogli żyć jak ludzie. Bo życie bez godności i wolności nie warte jest życia. Nie pozwólmy, żeby ich poświęcenie poszło na marne i kontynuujmy ich dzieło. dwudziestego czwartego października są wszędzie demonstracje. Mam nadzieję, że weźmiecie w nich udział. I nie bójcie się. Jak odrzucisz strach, poczujesz wielką wolność i satysfakcję. Im więcej nas będzie, tym większa nasza szansa i bezpieczeństwo. Widzicie, ja się nie boję, a narażam się strasznie, mówiąc to do was. Bardzo chciałabym zarazić was energią i odwagą do wyzwolenia waszej woli. Spotkajmy się więc na demonstracjach. Do widzenia.